Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Range Rover 3. Silniki na strzelnicach zawsze znajdowały się daleko od najbardziej problematycznych obszarów. Bawarskie M62 i M57 okazały się dobrym wyborem dla dużego SUV-a, ich niezawodność pod angielskimi maskami była pod pewnymi względami nawet wyższa niż w samochodach niemieckich ze względu na znacznie mocniejszy układ chłodzenia i mniejszą skłonność do przegrzania nawet przy zatkanych chłodnicach. Ale cała elektronika tutaj jest nękana licznymi problemami. Okablowanie może zaskoczyć nawet po całkowitym remoncie, złącza i jakość przewodów są boleśnie słabe, a okablowanie w wielu miejscach jest szczerze nieskuteczne, pofałdowania po prostu się strzępią lub gniją. Zagrożone jak zwykle są wszystkie cztery sondy lambda, moduły zapłonowe i liczne czujniki. Jeśli nie jeździsz z zapaloną kontrolką, to sprzęt cię nie zawiedzie, ale problem jest taki, że wielu właścicieli takich samochodów nie przejmuje się zbytnio ich stanem technicznym, więc girlanda świateł na panel sterowania jest raczej regułą niż wyjątkiem. Nie da się go ugasić ludowymi metodami, takimi jak resetowanie zacisku akumulatora na zawsze, regularnie zapala się też kontrolka błędu silnika. Zaleca się monitorowanie poziomu płynów w silnikach, nie ufając natywnemu systemowi kontroli i częstszą wymianę oleju. Co więcej, lepiej utrzymać jego poziom na maksymalnym poziomie, jeśli samochód czasami wyjeżdża w teren, istnieje ryzyko zniszczenia silnika, ponieważ nie toleruje on dużych przechyłów samochodu. O tym, dlaczego silnik wypada jak u Mumusika, Range Rover Artemi Lebiediewa, którym jeździł po Rosji przypis Red, opowiem w części poświęconej zawieszeniom. Generalnie należy nadmienić, że zła reputacja auta z tego wyjazdu nie jest zasłużona, po prostu auto wpadło w nieudolne i niemiłe ręce. Anglik arystokratyczny z niemieckimi korzeniami wymaga inteligentnej konserwacji, precyzyjnego montażu i dokładności, a wtedy część mechaniczna nie będzie zbyt problematyczna. Zmodernizowane samochody, jak już wiadomo, zostały wyposażone w zupełnie inne silniki. Była to bardzo udana seria silników Jaguara, która znalazła zastosowanie także w kilku innych samochodach i markach należących do Forda. Seria silników i V8 była początkowo wykonana w całości z aluminium i miała cylindry pokryte nikłem, ale do 2006 roku serie i41 i i33S, które były instalowane w odnowionych seriach, miały już proste żeliwne tuleje. Silniki okazały się udane, choć w porównaniu z wcześniejszymi seriami krytykuje się je za krótką żywotność łańcuchów rozrządu wynoszącą około 150 do 200 tysięcy kilometrów i możliwość ich uszkodzenia. Serie te przeszły na jednorzędowy łańcuch. Nie można powiedzieć, że silniki są bardziej niezawodne niż bawarskie, ale lepiej nadają się do stosowania w ciężkim SUV-ie.
Nowy kształt skrzyni korbowej pozwolił nie bać się wycieków oleju, silniki są mniej podatne na koksowanie i przegrzewanie, a moduły zapłonowe i czujniki, jeśli nie mają dłuższej żywotności, są przynajmniej tańsze, jeśli kupisz kompatybilne numery części Forda. Silnik sprężarki jest podatny na przepalenie uszczelki głowicy cylindrów podczas trudnej pracy, przegrzania i złej benzyny, a żywotność świec zapłonowych i modułów zapłonowych jest krótsza, ale ogólnie jest nie mniej niezawodny niż wersja atmosferyczna przy ostrożnej obsłudze. Niestety serwisowanie takich silników jest nieco bardziej skomplikowane. Ze względu na swoją popularność bawarskie silniki od dawna nauczono się naprawiać w każdym podupadłym mieście, jednak rzemieślnicy często w ogóle nie znają silników Jaguara i ciężko jest do nich dobrać części zamienne z katalogu Forda. Dlatego drobna awaria często zmusza do holowania samochodu. Jednak w przypadku Range Rovera trzeba to robić na bieżąco, zawsze jest powód, począwszy od zawieszenia pneumatycznego po przepaloną rurę wydechową tuż przy przewodzie paliwowym lub wiązce. Koszty przeróbki samochodu wpływają na to inne silniki i złożoność projektu. Wersja kompresorowa jest na swój sposób wyjątkowa, sprężarka i wodny intercooler są umieszczone w wypukłości bloku cylindrów. Obydwa silniki mają znacznie większy moment obrotowy od bawarskiej ósemki, przy 1500 obrotów wytwarzają już 60% maksymalnego momentu obrotowego, a przy 2500 roku już całe 90%, co czyni samochód przyjemniejszym w użytkowaniu. Druga zmiana stylizacji przyniosła ze sobą nową wersję silnika. i V8 Gen 3, czyli i133, otrzymał nowy blok, ale nadal z żeliwnymi tulejami, bezpośrednim wtryskiem paliwa i oryginalnym systemem przesuwnika fazowego BorgWarner. W nim przesunięcie fazowe osiąga się za pomocą mechanizmu zapadkowego, który umożliwia nierównomierny obrót wałka rozrządu względem koła zębatego rozrządu pod wpływem sił ze sprężyn zaworowych. Wykorzystuje również system kontroli wzniosu zaworów podobny do fetek Hondy. Zmodernizowano także wersję kompresorową, obecnie jej pojemność skokowa wynosi te same 5 litrów, a moc wynosi 510 km wobec 385 km w wersji wolnossącej. Ale najważniejszą zmianą jest jeszcze jedna przeróbka okablowania i załączników. Można już powiedzieć, że liczba awarii samochodów po drugiej zmianie stylizacji wyraźnie spadła i nie jest to tylko konsekwencja faktu, że samochody są nowsze. Mniej jest awarii nie tylko silnika, ale i całego samochodu, co niewątpliwie jest dobrą wiadomością dla każdego, kto chce kupić nową Range. Diesle serii AJD, opracowane wspólnie z PSA, występują w wersjach V6 i V8 w wielu samochodach i przez długi czas nie sprawiały żadnych szczególnych problemów w utrzymaniu. Niezawodna konstrukcja z żeliwnym blokiem, bezpośrednim wtryskiem paliwa Common Rail i turbodoładowaniem została sprawdzona wielokrotnie i nie ma już żadnych poważnych słabych punktów.
W gamie zastosowano wyłącznie silniki V8, najpierw o pojemności 3,6, a następnie 4,4 litra. Oprócz tradycyjnych problemów z silnikami diesla z osprzętem paliwowym, filtrami i tym podobnymi, można spodziewać się słabych turbin, są po dwie na silnik i są wyjątkowo słabo zamontowane. Nawiasem mówiąc, przy wymianie filtrów paliwa w samochodach z silnikiem diesla wskazane jest również zdemontowanie nadwozia. W każdym przypadku zaleca się wykonanie jak największej liczby operacji przy zdejmowanym nadwoziu, ponieważ bez demontażu wymaga to niezwykłych umiejętności i wiedzy specjalne narzędzie. W transmisji prawie nie ma słabych punktów. Wszystkie automatyczne skrzynie biegów są dość niezawodne, z wyjątkiem wspomnianego już GM w silnikach wysokoprężnych M57 i ośmiobiegowych automatycznych skrzyniach biegów w najmocniejszych 4,4 litrowych silnikach wysokoprężnych. Te ostatnie są jednak naprawiane w ramach gwarancji. Wały kardana, napędy i skrzynie biegów wymagają minimalnej konserwacji i monitorowania obecności oleju, integralności uszczelek olejowych i pylników i nic więcej. Skrzynia rozdzielcza zawodzi stosunkowo często, lekkomyślna jazda ciężkim pojazdem powoduje zużycie zarówno łożysk, jak i łańcucha na przestrzeni 100 do 1500 km. Jednak w przypadku tego samochodu nie jest tak źle, przy takim przebiegu koszt utrzymania będzie już wielokrotnie wyższy niż koszt naprawy skrzyni rozdzielczej. Zasady obsługi automatycznych skrzyń biegów są takie same jak w przypadku innych skrzyń biegów ZF, jest za wcześnie na wymianę oleju, a przy przebiegach 150 do 200 tysięcy w przypadku skrzyń pięciobiegowych i 100 do 150 tysięcy w przypadku skrzyń sześciobiegowych należy dokonać wymienić okładziny turbiny gazowej, jeśli zachodzi podejrzenie ich zużycia. Sześciobiegowe automatyczne skrzynie biegów mają krótszą żywotność niż pięciobiegowe automatyczne skrzynie biegów i wymagają droższych napraw, ale jak wszystko inne w tym samochodzie, to tylko niewielki wydatek, jeśli praca zostanie wykonana na czas. Jeśli myślisz, że jest to aluminium i nie ulega korozji, to zwróć uwagę na tylne nadkola sześcioletnich samochodów. Tak, często są tam wyraźnie widoczne pęcherzyki rdzy. Korozja nadwozia została pokonana dopiero po ostatniej zmianie stylizacji i nawet wtedy zwycięstwo nadal stoi pod znakiem zapytania. Aluminiowe elementy mocujące, takie jak drzwi i przednie błotniki, nie gniją. Ale tylna część, spód, a zwłaszcza nadkola są szczerze mówiąc słabo chronione. Zewnętrznie samochód może być nadal w doskonałym stanie, ale elementy mocy mają poważną korozję. Na szczęście stal korpusu ma dobry margines grubości, więc dziur będzie niewiele. Zwróć jednak uwagę na tylne nadkola, tylną klapę i miski zawieszenia, być może czeka cię wielka niespodzianka, a po kontroli będziesz musiał porzucić samochód. Rama również cierpi na korozję, ten problem szczególnie charakteryzuje samochody importowane z Emiratów i południowych Stanów USA. Wydaje się, że samochody sprzedawane są tam bez żadnych środków antykorozyjnych.
Ogólnie rzecz biorąc, warstwa powłoki na dnie i łukach jest bardzo cienka, wyraźnie zaoszczędzono na wadze, zdecydowanie zaleca się nakładanie nowej powłoki co kilka lat. Ogólnie rzecz biorąc, pomimo dobrej jakości farby, problemy z karoserią są częste. Nawiasem mówiąc, istnieje interesujący niuans, bardzo często przednia rama pomocnicza cierpi na korozję. Zaskakująco cienkościenna konstrukcja zwykle gnije aż do dziur, a potem dzieje się coś strasznego, albo koło odpada, albo silnik spada. Sądząc po opiniach osób, które tego doświadczyły, obie opcje nie przynoszą nic dobrego. Ogólnie rzecz biorąc, kup nowy, jeśli twój jest już rozgotowany. Ciało nadal uwielbia przeciekać. Jest to wyjątkowo nieprzyjemne, biorąc pod uwagę wiele jednostek elektronicznych rozsianych po niszach. Wymień uszczelki drzwi w odpowiednim czasie i wyczyść odpływ włazu, to uratuje cię od znacznie poważniejszych problemów. Szczególnie cierpią samochody przed zmianą stylizacji. Po pierwszej zmianie stylizacji jest znacznie mniej problemów, a druga zmiana stylizacji jest jeszcze za młoda, aby w ogóle mieć poważne problemy z nadwoziem. To tutaj różnica pomiędzy generacjami auta jest bardziej zauważalna niż kiedykolwiek. Pierwsza generacja ma zaskakująco nieprzyjemną cechę, zawsze coś się w niej psuje. Wreszcie, samochód zawdzięcza to wysokiej jakości oka elektrycznemu i bogatemu wyposażeniu. Tutaj wszystko się psuje, od czujników położenia kierownicy i grup styków wyłącznika zapłonu po wentylatory i jednostki sterujące. Szanse na stanie w środku lasu są zauważalnie wyższe niż przeciętnie. Druga generacja jest z jednej strony zauważalnie lepiej wykonana, część okablowania została po prostu wymieniona na lepszą, zwłaszcza w komorze silnika. Z drugiej strony do samochodu dodano nowy system kontroli możliwości terenowych, co sprawia, że wszystkie usterki tego systemu osiągnęły nowy poziom. Terrain Response może zawieść w każdej chwili z dowolnego powodu, zmuszając samochód do jazdy na wyższych lub niższych biegach, w środkowej, najniższej lub najwyższej pozycji nadwozia lub całkowicie ograniczając prędkość. Ryzyko całkowitego utknięcia w samochodzie drugiej generacji jest mniejsze, ale utknięcia w środku lasu jeszcze większe. W końcu za dosłownie wszystko tutaj odpowiada elektronika. Nic dziwnego, że podczas drugiej zmiany stylizacji szczególną uwagę zwrócono na zwiększenie niezawodności. I dotyczyło to nie tylko elektroniki, ale także wszystkich elementów wykonawczych, a nawet drobnych elementów nadwozia, od maskownic po zawiasy. Nawiasem mówiąc, zwróć uwagę na wysoki koszt optyki. Co więcej, nie oznacza to, że jest wysokiej jakości, chociaż głównym dostawcą reflektorów jest Hele, reflektory beznadziejnie przeciekają. Jest tu zawieszenie pneumatyczne, po prostu nie ma innych opcji. Swoją drogą jest znacznie mocniejszy niż się wydaje, widziałem już nieraz całe wisiorki Range po przeskoczeniu dołów i krawężników.
Na szczęście zawieszenia mają duży skok, a pneumatyka stara się zapobiegać awariom i utrzymywać optymalny poziom elastyczności. Ale trzeba się przyzwyczaić, że maszyna może upaść, oznacza to, że maszyna ma problemy z pneumatycznym układem sterowania, działaniem pompy lub milionem innych powodów. A także, jeśli upadniesz na jedną stronę lub na osobne koło, oznacza to, że awaria amortyzatora lub jego czujników. Nawiasem mówiąc, same rozporki pneumatyczne nie są złe, wytrzymują długo, prawie nie boją się mrozu i kosztują znacznie mniej niż w niemieckich samochodach. Ale całkowita liczba problemów stwarzanych przez zawieszenie jest wielokrotnie większa niż w przypadku przeciętnego SUV-a. Jeśli często zapalasz leśne ścieżki, zawieszenie nie wytrzyma tak długo. Oprócz obowiązkowego mycia resorów pneumatycznych warto od razu odłożyć pewną liczbę banknotów na wymianę głównych cichych bloków i dźwigni. A przypomnę, że ucierpi także podwozie. Z hamulcami nie ma żadnych problemów. Albo prawie nie, ponieważ w samochodach 5-6-letnich pierwszej zmiany stylizacji przewody hamulcowe mogą łatwo gnić. A moduł ABS nagle rozświetla całą girlandę na desce rozdzielczej. Tak, luksus, to teraz takie kłopotliwe. To już wszystkie informacje na temat problemów Range Rovera 3. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.